Szybko dotarliście na miejsce. B2 Fitness Piotrowice. To teraz tutaj będziemy robić wszystkie treningi, to tutaj mnie spotkacie. To tutaj będą przygotowania do 2022 sezonu. Plan z Rolandem Ciurlokiem już jest nakreślony. Starty od września, październik, listopad, ale o tym to będzie osobny odcinek. Dzisiaj łokieć widzicie w miarę ma się dobrze, także nie będę przesadzał, ale przy plecach on pracuje gdzieś tam powiedzmy znikomo, przy tych ściąganiach gdzieś tam jest obciążony, ale to na pewno damy radę. Słuchajcie, trening dosyć mocny, mocno objętościowy. Dwie opcje, jeżeli chodzi o hipertrofię. Możesz dodawać ciężaru, ale możesz zwiększyć również objętość. Co niniejszym czynię. Jak teraz wygląda mój program? Po tych wszystkich zmianach cały czas z Rolandem gdzieś tam szukamy tego wyjścia. Jest kolejny program, jak to będzie wszystko wyglądało. Dzisiaj plecy, 8 ćwiczeń w 3-4 seriach. Zobaczycie na pewno te ciężkie serie, te być może rozgrzewkowe, dlatego żeby ten film trwał z 3 godziny. Tak czy siak, wracamy do treningu. Mocne plecy. Zapraszam. Tutaj nie ma przypadków. Gryf tak ustawiony, żeby był tuż pod kolanem, wiosłowanie z raków. Na razie jeszcze nie odkładam tej sztangi, ale ta ostatnia seria, gdzie będzie dropset, może nie dropset, ale jeszcze parę wymuszonych powtórzeń, to odłożę na parę sekund ten ciężar i potem hop do góry. Tutaj mamy 4 serie w granicach 6-10 powtórzeń.
Mogę mówić? Mogę. 4 serie zrobione. Ostatnia. Pierwsze. Ciężar nieduży. Ponad 100 kg. Ale chodzi o to, że teraz jaką technikę obrałem. Dobieram, wszystko oczywiście zapisuję. Jak tutaj ciężar 100 kg i wiem, że tym ciężarem muszę zrobić w ostatniej serii 8 powtórzeń, 6-8 powtórzeń. I teraz pierwsza seria jest robiona na maksa. Nieważne, czy to będzie 15 czy 20 powtórzeń, musi być zrobiona do upadku mięśniowego. Jeżeli tego nie zrobisz, to wejdziesz na drugą serię tym samym ciężarem i zrobisz znowu 15 powtórzeń albo więcej. I nie o to chodzi. Robiąc 15 na 100%, w drugiej może 12, w trzeciej może 10 i w czwartej robisz 6, 8 plus dodatkowo, jak jest zaplanowany dropset albo wymuszone, gdzie w tym ćwiczeniu skorzystałem sobie z raków. Pierwsze ćwiczenie za nami, lecimy z drugim ćwiczeniem. Uff, no jest dobrze, łapię oddech. Już mogę. Ostatnia seria i tak samo docelowy ciężar na 3 serie, zaczynając od 15-16 powtórzeń bodajże, muszę w notatki spojrzeć, później 11 i później 7 i drop set podwójny, raz, dwa, tak, podwójny drop set, mózgowo pracuje, ale dobry trening, szybkie są dosyć przerwy, maksymalnie wypoczywam 1,5 minuty między wszystkimi seriami, między ćwiczeniami, jak to już jest tam czwarte, piąte ćwiczenie, to wtedy sobie robię takie 2-3 minutki, łapię oddech i wchodzę na następne ćwiczenia, ale między seriami muszą być krótkie przerwy, ten ciężar jest mniejszy, ale objętość jest duża i rzeczywiście spróbujcie sobie. Jakbyście byli zainteresowani, dajcie znać w komentarzu, nakręcę na ten temat osobny odcinek, powiem, jaka jest zasada tego treningu, jak sobie ułożyć ten trening, jak odpoczywać, jakie powtórzenia i jaki ciężar. Tylko dajcie znać w komentarzu, że jestem zainteresowany. Hasło jestem zainteresowany, już będę wiedział wszystko. My jedziemy dalej z treningiem.
Ostatnia seria, ściąganie szeroko do klatki, przed klatkę, na wysokość brody. Na pewno też zwróciliście uwagę, że nie siedzę i nie trzymam nóg zadartych do góry, ale mam opuszczone. To wręcz powoduje to, że nie jestem w stanie gdzieś tutaj oszukać, balansować gdzieś tym tułowiem. Ale to też w zależności od tego, kto jaką ma wagę, bo jeżeli ktoś waży 70 kg i ściąga 70-80, no to <laughs> by miał po serii, bo go by wywindowało do góry. Także ostatnia, trzecia seria, już nie tracę czasu, bo czas jest tutaj istotny. Mam nadzieję, że zrobię z 6-8 ruchów, może 10 i tu mi pomożesz i zrobimy sobie jeszcze podwójnego, może potrójnego dropa. O, chyba brałeś już wszystko. O, dobre, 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 dobre. <laughs> Kolejne ćwiczenie, ostatnia seria. Tym razem oczywiście nie na siedzeniu, ale w pochyleniu, na kolanach. Jak trenować to na kolanach do dźwigania. Wąski podchwyt, mocne jest wtedy rozciągnięcie w fazie, kiedy ramiona są uniesione ku górze, już rozrywa plecy. Wiadomo, żeby rozrywało, to te plecy trzeba mieć. I ostatnia seria, tym razem tutaj nie robię dropa, ale robię wymuszone powtórzenia. Ostatnia, zobaczymy jak to wyjdzie.
You know I be on the way. Man on a mission, I'ma get it. You know I be on the way. Yeah, it's all hard, ain't no fear here. You ain't giving this to all, you steer clear. Never beat, I've been down and I reappear. You got some money on the line, you better put it here. Rolling in and doing that work. Check priorities, I'm doing that first. Them checks big and I'm sure that that hurts, but it's checkmate, we ain't selling short, no the work. Ain't nowhere to hide. You ain't gotta see me come and keep me on your mind, 'cause I be on the way. Yeah. You know I be on the way. Man on a mission, I'ma get it. You know I be on the way. Yeah, man, we coming for them things that they said I
Ok, kolejne ćwiczenie, kolejna seria. Rack pull. Też spod kolan, martwy ciąg, ale tutaj skupiam się na mocnym z ciężarem spięciu tego najszerszego grzbietu. To jest dla mnie w tym ćwiczeniu najważniejsze. Trzy serie. Jedziemy, kolejna. A co jak? Tempo jest naprawdę. Patrzcie, gdzie jesteście. A tu jesteście. Dobra, bo się gubię. Uff. Dobra. Mam nadzieję, że podeścik się nie zarwie kiedyś. <laughs> Różowy to. Uff, ale wait. Nie będę marnował tej serii, panowie, dołożycie? Wiesz co? No, nie wiem, czy są piętnastki, tu są. Nie lipczę, lepiej nie wiedzieć. Okej. To przytrzymanie, to spięcie z tym ciężarem w górnej fazie jest tutaj najistotniejsze. Pójdę odpocząć.
See me come and keep me on your mind, 'cause I be on the way. Yeah. You know I be on the way. Man on a mission, I'ma get it. You know I be on the way. Yeah. I'm on the way.
I kolejne ćwiczenie w zestawie, tym razem ściąganie, ale szeroko, do karku, umownie do karku, gdzieś na wysokość potylicy. Tutaj mamy też trzy serie, to samo założenie, ustawiony już ciężar 6-6, ustawiony ciężar. Pierwsza seria, sporo powtórzeń, druga mniej, a trzecia będzie jeszcze mniej. I tutaj w ostatniej zrobię dropa. Intensywność jest naprawdę mocna. Wkrótce omówię ten trening, to kto go spróbuje, to zobaczy. Naprawdę fajnie. Polecam. Kolejne ćwiczenie, które to już musiałem w notatki spojrzeć. Nawet o tym nie myślę. Sprawdzam tylko, co mam do zrobienia, jaki ciężar i po prostu to robię. Też trzy serie, też to samo założenie. Pierwsza seria za mną. Tym razem tamto była taka imitacja T-baru, czyli w lekkim pochyleniu, dupsko wysoko. Natomiast tu już poziomy siad i przyciąganie do dolnej części mięśni brzucha. Wąsko skupiam się. Naprawdę tak mięsień przepracowany jest. Uwielbiam ten trening. Po prostu czujesz każde włókno na plecach, wiesz co robisz, każdy ruch czujesz, każdy centymetr tego ruchu czujesz. I to jest naprawdę piękne. Tego Wam życzę, takich odczuć na treningu. Kurde, szkoda, że człowiek nie może żyć wiecznie i trenować wiecznie. Uwielbiam to.
To była ostatnia seria tegoż ćwiczenia, jakiegoś ćwiczenia, to widzieliście. Pozostała jeszcze ściąganie oburącz prostego drążka przed siebie, wyciąg górny, ale tutaj zobaczę, bo bardzo, bardzo w tym ćwiczeniu czułem ten łokieć, jak był chory, więc dzisiaj zrobię to ćwiczenie na lekkim ciężarze. Mam nadzieję, że żadnego dyskomfortu nie będzie, ale potraktuję jako typowo takie izolowane z niedużym ciężarem i na dużej ilości powtórzeń i tam będą jeszcze 3 serie. Nie jest źle, łokieć czuję, ale to jest naprawdę w skali od 1 do 10, jakby ból, to teraz jest malutka dwójeczka, także też delikatny ciężar i to będzie dzisiaj ostatnie ćwiczenie na plecy, ale jeszcze spojrzę w kwity. Jedziemy, podsumujemy dzisiaj trening. Tutaj dzisiaj się podeprę telefonem. Wiosłowanie sztangi w raku było, wiosłowanie T-bar ala na wyciągu dolnym na tej ławeczce było, następnie ściąganie do klatki szeroko było, ściąganie do klatki, ale wąsko było, następnie wiosłowanie z raków było, ściąganie szeroko do karku było, wyciąg poziomy wąsko było, następnie co tam mieliśmy? Aha, na maszynie hammer było i ściąganie linki było. Także zrobiliśmy wszystko, co możliwe na plecy. Oczywiście były dropsety, były wymuszone również powtórzenia. Tak wygląda teraz trening mój pleców. Te plecy objętościowo, ale robię raz w tygodniu. W poniedziałki zawsze. Co będzie we wtorek, w środę, w czwartek, w piątek i w sobotę. O tym dowiecie się z kolejnych odcinków, ale żebyście byli na bieżąco jak zawsze. Subskrypcja i dzwoneczek. Zdrówka Wam życzę. Łokieć dochodzi do siebie, bo to jest najważniejsze. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo za wszystkie pozytywne komentarze, za udostępnianie, za szerzenie kanału i za miłe słowo. Do zobaczenia, zdrówka. Trzymajcie się, cześć.